Montaż haczyków na sakwie z systemem nośnym Click. We wszystkich sakwach, niezależnie od modelu i wielkości, wygląda on tak samo. Wkładamy haczyk w ten sposób. Potrzebujemy wkręta, tego najmniejszego. Przekładamy go przez listwę i wkręcamy w otwór w haczyku. Tak samo po drugiej stronie. Dobieramy rozstaw do, do swojego bagażnika. Dolny haczyk. Najpierw element dolny, później sam hak. Ustawiamy również w miarę naszych potrzeb i skręcamy wkrętem.